Wybory do Rady Cieplic odbędą się dwudziestego szóstego kwietnia, natomiast do trzydziestego pierwszego marca ciepliczanie mogli zgłaszać swoje kandydatury.
W okresie między dwudziestym trzecim, bo wtedy wpłynęło pierwsze zgłoszenie, do trzydziestego pierwszego marca zgłosiło się siedemnastu kandydatów, w tym pięć pań, dwunastu panów. Z tych osób mamy też trzy osoby, które już wcześniej były w Radzie Cieplic, tak zwanej, tak to potocznie mówią o niej mieszkańcy.
W Radzie jest piętnaście miejsc, co oznacza, że tylko dwóch spośród zgłoszonych kandydatów nie wejdzie w jej skład. Podczas pierwszych wyborów zainteresowanie pracą w Radzie było znacznie większe, bowiem wtedy zgłosiło się ponad pięćdziesięciu chętnych. Informacje o tym, kto i gdzie może głosować, znajdziemy na stronie internetowej miasta.
Zachęcamy, naprawdę zachęcamy wszystkich mieszkańców. Idźcie, wskażcie te osoby, z którymi chcecie pracować przez następne cztery lata.
Dlaczego warto?
Dla-, dlatego warto, żeby wasz głos, taki głośny i donośny, był bardzo dobrze słyszalny w mieście.
Rada wybierana jest raz na cztery lata, a o tym, kto znajdzie się w jej składzie podczas drugiej kadencji, będzie można przekonać się już pod koniec miesiąca.